Siemano, glitch na Expo Fortnite został postaw suba. Kiedy się napis, jest to mapa typu Tycoon, e, VILLAIN TYCOON, dokładnie. No i generalnie za ulepszenie sobie tych oto ulepszeń dostajecie expa, ale oprócz tego macie tutaj takiego gifta z napisem Rewards. No i generalnie tutaj za niego dostajecie jeszcze większej ilości expa. Jak widzicie, mam teraz sto dziewięćdziesiąty poziom i trzydzieści dziewięć tysięcy. Odbieram sobie jedną nagrodę i zobaczcie teraz sami, jedną nagrodę odebrałem i w tym momencie wbiłem trzydzieści tysięcy expa. Odbieram drugą, pyk, wskakuje mi sto dziewięćdziesiąty pierwszy poziom. Odbieram trzecią, cyk i wskakuje mi w tym momencie połowa już sto dziewięćdziesiątego pierwszego poziomu. No i oprócz tego za ulepszenie Tycoona dostajecie expa, więc w sumie jak odbierzecie sobie wszystkie te nagrody, które tam są, yy, dodatkowo, e, dodatkowo, że tak powiem, odbierzecie sobie te gifty, to na spokojnie na tej mapie możecie sobie zdobyć e, fajne, fajne ilości expa, w, nawet w wysokości do dziesięciu poziomów. Także co, ja się z wami żegnam, do zobaczenia w kolejnym odcinku, no i co, trzymajcie się, siemano!